Taki silny jesteś, to teraz podnieś Poloneza naszego nauczyciela od WF-u PZS 4 w Wejherowie. Za mną stoi Polonez naszego nauczyciela Piotra. Dlaczego Polonez?
Mój przyjaciel Konrad jest fanem marki FSO i zachęcił mnie do zakupu.
Alufelgi, zrobiony wydech, jeszcze waga tego auta.
1135 kg.
Poproszę kluczyki.
Tylko nie rozbij.
Dziękuję bardzo. Polonez, legenda Polski. Ze mną jest Marcel oraz Igor. Gotowi?
Tak jest. Jo.
Jo, kaszubę. Pierwsza runda, sam samochód. Jo, 17 lat. No, mocno, mocno, dawaj, dawaj to! A, nie poszło. Druga runda, dokładamy dwie osoby. Plus kolejne dwie osoby, czyli cztery.
Pozdrawiam tatę, mamę i rodziców.
Teraz już zwiększamy o jedną osobę, runda trzecia. Nie da rady. Ostatnia. Nie ma szans. Jak osiadł. Nie ma szans. Poszło elegancko. Gratuluję panowie. Piszcie w komentarzu, którą szkołę odwiedzamy dalej. Może znajdzie się ktoś silniejszy od Marcela.